Rano przychodzę, a tu mam taki widok. Żadnej dupki za słupka, tylko dwie główki. No, puścicie mnie tutaj, żeby was było widać. Tu jest piękna Rajunia, a tu jest piękna Maurunia ze swoim spojrzeniem. Bazyliszkowaty, nie bój się. No zobacz, zobacz. No widzisz, kochany. Ach, ty. No jesteś ciężki temat. <clears throat> A ty? Malutka? O, ty jesteś malutka, taka kochana. Ale po co się trząść tak? Po co? No po co? Jak się żyje tak w tym pokoju? Wiecie, jakie wy macie szczęście, że tu jesteście i macie spokój i pokój. No, koci pokój macie i spokój. Po co tam się szykujesz tymi łapkami? No zobacz. Widzisz, jak ładnie? No widzisz, widzisz. Bardzo ładny kotek, piękny kotek. O, widzisz. O, już lepiej. No, już lepiej, bączku, lepiej. Lepiej, głupotko malutka. Już lepiej, tak? Kochane jesteście takie. No to miłego dzionka wam życzę. No to zaczynamy kolejne odwiedziny ciotki Gosi. Jak tam Maurunia, powiedz mi, kochanie. Czy trochę z tobą lepiej? Czy nie lepiej? Jak tam z tobą? Cześć, mogę cię po dupce dotknąć? Cześć, kochanie. O, cześć. Mogę? Oj, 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 oj. Już koteczek się już za dużo było dla ciebie, tak? Niunieczka, kiedy ciotka zrobi ogłoszenie, powiedz? Kiedy zrobi w końcu, może się ktoś zlituje nad wami, ci kuskami moimi. No, ty jesteś fajna kicia, ja bym się z tobą dogadała bez problemu. Wiesz? Tylko nie możesz u mnie zostać, niestety. No nie możesz, nie. Tymczaski nie zostają u cioci Gosi, wiesz? To co, dajemy tabletę? Jak tam mogę troszkę? Ogonek? Oj, oj, żebym tylko nie dostała. O, jakie burczenie, ostrzeganie. Bo ty wiesz, że najpierw musimy załatwić sprawy tabletkowe, nie? Nie mam tu jak tej kamery zostawić. Nie da rady. Nie da rady po prostu. O.
Chyba żeby jakoś, ale tak jak ją tu zostawić? No. I teraz zobaczymy. W każdym razie telefon może w każdej chwili zlecieć. Otwórz dziób. Nie burcz. Tylko ładnie. No. Otwórz. No ładnie otwórz. No przecież. Niuńka. No. O, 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 o. Czekaj, czekaj. To nie jest dobre ułożenie, nie. Popatrz tu na mnie. O właśnie, czekaj. Nie, nie udało się. Nie udało się. Muszę jeszcze raz. Jeszcze raz. A! No, niestety. Udało nam się podstępami różnymi. No i teraz Niuńka dostała troszkę tej pasty takiej witaminowej. O. Zobaczymy, czy zje. A ja idę i z przerażeniem myślę, że będę musiała Miro gonić po całym pokoju. I tak sobie się modlę, Boże, żeby on siedział w jakimś kącie, w którym ja go capnę. No, zobaczymy. Jeszcze jest nadzieja, że jest w pudle na przykład. To byłoby coś pięknego. Ale sprawdzimy. Sprawdzimy. Tu trzeba zasłonić, żeby nie wyszedł. Wow! Ktoś tu siedzi. A, to siedzi Rajka. Dobra, to Rajkę złapię, jak już tam siedzi. Jest, ale jest tak spanikowana, słuchajcie. To jest coś niesamowitego. No taka panika. Tak to jest z tymi kotkami, że człowiek się załamuje po prostu. Co drugi dzień się załamuje. Załatwiamy nieprzyjemne sprawy. Bardzo ładnie załatwiliśmy. A teraz zobacz, Niuńku. Tylko mi nie spitol, dobra? Bo ja chciałam ci coś fajnego pokazać. Popatrz. No. Widzisz, na kolankach u ciotki jest tak przyjemnie, że normalnie szok. Popatrz, ciotka daje jedzonko takie pyszne, takie inne. Takie inne, dobre jedzoneczko. Poczekaj. No.
Pięknie, pięknie. No widzicie, tak to jest. Nie wiem, gdzie są moje okulary. Ja chyba przyszłam bez, nie? Nie lubię. Nie lubię siebie bez okularów. <laughs> Tym bardziej, że nic nie widzę teraz. Tam, w tym telefonie. Jakiś tam zarys postaci widzę. Ładnie? No widzisz. A może ty byś zrobiła taką niespodziankę jak Miruś wczoraj? Cio? Może byś zrobiła taką niespodziankę. Jak będę trzymać ten talerzyk, to nie zwiejesz? Tak. Pomrucz troszeczkę, pomrucz. No, to jest jeszcze taka reszteczka. Wiesz? Tak, taka reszteczka. Mój zajączek, mój mały zajączek, śliczny. O, jaki ładny, piękny zając. Jaki cudowny zając. <laughs> Talerzyk troszeczkę przeszkadza w planach ucieczki. Bo ja albo trzymam talerzyk, albo ją przytrzymuję. Ona jest ładna, wiecie, to jest ładna kicia. Naprawdę, taka kawka z mleczkiem, taka bawareczka, cappuccino takie. Tu ma taki biały paseczek. Jest taka delikatna. Bardzo. Bardzo kiciulka delikatna, prawda? Łapeczki bialutkie. No, taka śliczna kiciunia. Ale ten gędzi kości tam siedzi. Rozmawiałam dzisiaj z jedną panią, która mówi, że 3 lata ma takiego kota. Nie ma mowy, żeby na kolankach siedział. A ja mówię, że ja dobrowolnie nie biorę, tylko na siłę. Ciotka przychodzi i są tortury. Prawda, prawda? Się boję, co z tym twoim bratem, jak ja go będę ścigać, wiesz? Tak mi strasznie głupio, że go będę ścigać po całym pokoju, nienawidzę tego. Muszę odsuwać tapczan, odsuwać klatkę, czołgać się co chwilę. Padnij, powstań, padnij, powstań. Taka gimnastyka. Lepiej ci troszkę? Nie. Ach, ty, ty, ty. Jesteś ładna, kiciunia. Właśnie, ja ciebie coś za mało tak po grzbiecie, ale nie po grzbiecie, to już jest panika. Tu jest jeszcze strefa taka, gdzie wytrzyma. Przecież nie jest to dla niej komfortowe w ogóle. Uszy po sobie, widzicie. Uszka po sobie, zamiast do góry, o tak ładnie. Zrób tak ładnie uszka, o tak. No, no widzisz, taki ładny kotek. Taki śliczny. No jeszcze troszeczkę może ci dam, chociaż to już mało zostało dla Miro, wiesz? Nie wiem, jak to się stało, że wyście dwie tyle zjadły.
No widzisz, jest nagroda. Tak, ładny kotek. Teraz mogę po grzbiecie, tak, jak jesz. No to jest jakaś metoda też. <laughs> Pięknie. No teraz jest, słuchajcie, ekstra główka do góry, oczka przymknięte, nawet chyba lekkie odprężenie takie. Zobaczcie, jaki to jest śliczny pysio. Jaki śliczny. Taki delikatny pysiulek. Piękny. Moje maleństwo. Moje kochane maleństwo, pysiulek taki fajny, tak? No zobacz. Delikatna jak chmurka. Dobra. Kładziemy kotka na ziemi. Okej. Jeszcze pokażemy, tak, jaki ładny kot. Komu takiego kotka? Ona jest grzeczna, tylko bardzo przestraszona. Otrzepała się. Będzie się teraz oblizywać, ale nie schowała się. A ciotka do przysiadów, właściwie do pompek. <clears throat> Do przysiadu pompek. Czyli padnij na brzuch i na równe nogi. To nie wiem, jak się nazywa taka pozycja, znaczy takie ćwiczenie. Powitanie słońca. Tylko ciotka wita się z podłogą, powitanie podłogi. No to czas zacząć. No, tym razem zasadzka na pana udała mi się. Tak, zagoniłam prosto do tunelu, a z tunelu to już hop i złapałam. Proszę. Proszę się ze mną nie bawić w takie rzeczy. Dobrze? Bo ja wszystko lubię, ale nie lubię tak gonić kotów godzinami po pokoju. Nie lubię. Proszę. A ty przecież wiesz, że ja ciebie i tak złapię, i tak. No widzisz, warto było uciekać. Jesteś duży kotek. Naprawdę jesteś duże kocisko.
Jejku, kichać mi się chce, ludzie. Jak kichnę, przecież on zwieje. <laughs> O, nawet do gardziołka mogłam się dostać teraz. Przy jedzeniu dobre było. Dobre było, tak. Jeszcze byś chciał? Tak, jeszcze ci dać? No już szukamy, już. Już nie ma, widzisz, tu już zostawimy jeszcze tą odrobinę, żeby dać ci na koniec. No i w ogóle musimy kupić, bo nie ma już, słoneczko. Wiesz? Nie ma już, słoneczko. Nie ma już, słoneczko, nie ma, kochanie. Tak, moje maleństwo śliczne. Moje maleństwo kochane. Śliczny kotek, śliczny. Pomruczysz dzisiaj? Zrobisz nam tą przyjemność? Zrobisz? Jakie uszka są? Fajne. Tak mówię, że fajne, a wcale nie są fajne, wiesz? Tak oszukuję, zaklinam rzeczywistość. O, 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 jedno uszko robi postępy, to niestety, niestety. No chodź tutaj, żabciu, popatrz, jaki jesteś ładny. No popatrz, o zobacz, jak robię tak, to ty uszka do góry podnosisz? No proszę. Jakie czary. Ciekawe, czy było słychać twoje mruczenie wczoraj. O, popatrzcie. <laughs> To już jest normalnie rutyna. To już jest nawyk. Już po prostu mruczymy u ciotki na kolanach, tak? Och ty. Och ty, och ty. Głuptasku śliczny. No pięknie. Brawo. No brawo. <laughs> No, te dwa koteczki rokują, tak, no one mogą iść do domu. Absolutnie tak. Są gotowe, są po kastracji. No ale nie będę tego cały czas mówić, bo na pewno te filmiki nie oglądają ci ludzie tych filmików, którzy by je adoptowali, chociaż może. Powinnam zrobić porządne ogłoszenie. Może zrobię znowu tak, go pokażę do kamery i potem z tego zrobię zdjęcie, bo jakieś tam zdjęcie mam przecież. Kochany kotek.
Ciotki mogłyby mi poopisywać charaktery, byłoby mi łatwiej zrobić. Więcej oglądają na live'ie. Opisać, jak takie ogłoszenie powinno wyglądać. To znaczy opis charakteru kotka, żeby było zgodne z prawdą, a jednocześnie, żeby pokazywało różne aspekty. A, i tutaj jest jakieś takie miejsce, nie? Takie miejsce, które cię nigdy nikt nie dotykał i teraz się kotek przestraszył. A my tak se tu siedzimy, to ja mogę wrócić na chwileczkę do sprawy dzisiejszego posta, którego wrzuciłam rano, udostępniłam z Witarianki. Posta o Thermomixie, bo kilka pań się tam oburzyło, zagroziło, że przestanie obserwować stronę i wywołało to w ogóle dość sporo niepochlebnych różnych reakcji. A ja kompletnie nie wiem czemu. No nie rozumiem tego zupełnie. Bo po pierwsze jest to moja strona, którą stworzyłam tymi ręcami i swoją pracą, codzienną, codzienną pracą nad kilkuset tymczaskami. Nie wiem, ile jest już, 600 czy ponad, nie wiem. A to, że podjęłam się jakiejś nowej próby na razie, próby nowej pracy, bo chcę sobie poprawić byt, chcę sobie poprawić emeryturę, na którą bardzo bym chciała przejść w tym roku. A będzie ona tak niska, że nie sposób z tego wyżyć. Więc skoro mam do czegoś przekonanie, robię to zgodnie z sobą, korzystam ze swojej strony, to kto może mieć, nie wiem, jakieś wąty? Jeżeli taki post komuś nie pasuje, omija, idzie dalej, po prostu. Tak? Niuniek, zgadzasz się ze mną? W dzisiejszych czasach fajnie mieć dodatkowe jakieś środki, chociażby po to, żeby móc pomagać. Jest komu pomagać, nie? I fajnie byłoby mieć z czego pomagać. Ja pomagam osobiście. Akurat żadnych zwierząt z Ukrainy u mnie nie ma i pewnie nie będzie, ponieważ A może będą, nie wiem, ja się nie nastawiam, że stąd czy stamtąd. Po prostu jak trafiają do mnie jakieś kotki potrzebujące, to nie patrzę na to. No, są takie fundacje, które się biją o zwierzęta z Ukrainy. Są takie, które pomagają. Naprawdę, bardzo wiele jest takich, które pomaga. Super. Ale jeżeli miałabym im pomóc, to na przykład wzięłabym od nich polskie zwierzęta, żeby im zrobić miejsce. Ale właśnie pomijając to, no to jest prosta zasada. Mam więcej, mogę dać więcej. Więc naprawdę nie trzeba być takim zazdrosnym i zawistnym i takim strasznie wrażliwym, że jak się trafi na jakiś post inny, to już jest tak denerwujący, że po prostu trzeba o tym napisać w komentarzu. Denerwuje cię? Idź dalej. Jest tyle rzeczy na Facebooku, że możesz oglądać dzień i noc. Dziękuję bardzo, nie będę się więcej denerwować. Prawda, kochanie? Nie będę się dalej denerwować, słoneczku. No, pięknie. Pięknie. Naprawdę jestem zbudowana. Jeszcze się zaciska, ja tam grzebię mu pod bródką, a tam się zaciska tak mocno. A jakby tak zrobić masełko z tego, to byłoby fajnie. O, jednak tak, to z tej strony lepiej, słuchajcie. Z prawej się robi masełko. Z lewej się robi imadełko. O, spróbujemy. No, z lewej się robi imadełko, ja to czuję wyraźnie. A z prawej masełko. No jaki to jest ładny kotek. Jak on mi pięknie mruczy. Czekaj, zobaczymy, czy tu się jeszcze wyciśnie tą odrobinkę, czy już nie. Jeszcze brakuje mi troszkę ręki. Jak ty zaglądasz. My to jesteśmy już po prostu kumple. Za wyjątkiem łapania cię, wiesz, strasznego. No, teraz kotek dostanie nagrodę. No i cóż, posprzątam kuwetki i dzień przebieg kolejny. I ciotka znowu nie zrobiła ogłoszenia. Tak. Ale ja dzisiaj potrzebowałam troszeczkę takiego luzu. Prawda, kochanie?
No właśnie, nie wiem, czy dokończyłam ten wątek, więc przykro mi, ale wrócę na minutkę do sprawy pomagania, że pomagam jako ja, jako Małgorzata Szablowska, ze swoich własnych środków i jeżeli mam ich więcej, mogę więcej pomagać. Prosta sprawa. Ale żebyście się tak nie martwili bardzo, że tak będę miała bardzo dużo, to spokojnie. Na razie to jest program taki początkowy. Zobaczymy, czy będę chciała w tym zostać. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Na razie jeszcze go nie zrobiłam, tego programu początkowego, więc może w ogóle nie będę mogła w tym <laughs> zostać. Zobaczymy. Tak, Niunka? No dobrze. Bardzo ładnie. To powiedz papa, pomachaj łapeczką. No dobrze ci, nie? Fajnie. Troszkę strzelamy. Chodź, pokażesz się teraz do ładnego zdjęcia. Nie bój się, nie bój. O tak, pokaż. Nie, to bardzo było brzydkie. Poczekaj. Oj, to też jest brzydkie. Nie, bo mnie podrapiesz, niuniek. Pokaż tu się, żeby zdjęcie ładne zrobić. O. <laughs> Tak? Może być. Chodź. A. Zszokowany kot. Zszokowany kotek poszedł jeść. Będziesz jadł? A ja się będę krzątać. Nic nie widzę niestety, bo jest odwrotnie telefon, więc nie wiem, jak to się tam ułożyło. Widać ciebie? Nie, to nic z tego nie będzie, więc żegnam się z wami. Żegnam się z wami. Pa, pa, pa.